Ćwiczenie trzecie, strona dziewięćdziesiąta ósma, tym razem rozwiąż nierówność. No, zadanie podobne jak poprzednio, z tym, że tam mieliśmy do czynienia z równaniami, tu wchodzimy już w nierówności. Wbrew pozorom, jakby się na pierwszy rzut oka mogło wydawać, nie są to nierówności kwadratowe, liniowe. No i teraz tak, cztery x kwadrat odjąć dwa x plus jeden w nawiasie do kwadratu mniejsze od trzech. A plus b kwadrat, czyli a kwadrat, dwa x do kwadratu, cztery x kwadrat, dodać dwa a b, czyli cztery x i dodać jeden, mniejsze od trzech. Minus przed nawiasem zmienia znaki, czyli z plusa robi się minus, z plusa robi się minus i z plusa robi się minus. X kwadrat nam się skrócą, mamy minus cztery x mniejsze od trzy, dodać jeden, jedynkę przenosimy, zmieniamy znak z minusa na plus, na przeciwny, ale w tym przypadku z minusa na plus. Dzielenie przez liczbę ujemną obraca nam znak i otrzymujemy x większe od minus jeden. W podpunkcie b mamy trzy odjąć x podniesione do kwadratu i to ma być większe lub równe x kwadrat plus dwanaście. A minus b kwadrat to jest a kwadrat, czyli dziewięć. Odjąć dwa razy trzy razy x, czyli odjąć sześć x, dodać x do potęgi drugiej i to ma być większe lub równe x kwadrat dodać dwanaście. X kwadrat są z obu stron, więc one się nam tu skrócą. Minus sześć x zostawiamy, a z prawej strony mamy dwanaście, odjąć dziewięć, odjąć, ponieważ zmieniamy znak przenosząc na drugą stronę. No i mamy minus sześć x jest większe lub równe dwanaście odjąć dziewięć, trzy. Dzielenie przez liczbę ujemną, czyli x jest mniejsze lub równe minus trzy szóste, czyli minus jedna druga. Tu też zauważamy, że znak trzeba było obrócić. W podpunkcie C mamy dwa x plus jeden razy dwa x minus jeden większe od cztery, większe, nie większe, równe, cztery x kwadrat minus dziewięć x. No i teraz tak, a plus b razy a minus b to jest a kwadrat minus b kwadrat, dwa x do potęgi drugiej to jest cztery x kwadrat, odjąć jeden do kwadratu to jeden i to ma być większe od czterech x kwadrat minus dziewięć x. Po obu stronach mamy cztery x kwadrat, możemy się tego pozbyć. No i powiedzmy, żeby uniknąć dzielenia przez liczbę ujemną, jak mogę sobie to dziewięć x przerzucić na drugą stronę. Będę miał plus dziewięć x i to będzie większe od jeden, czyli x będzie większe od jednej dziewiątej.
I podpunkt D ostatni w tym zadaniu. dwa odjąć dwa x minus jeden do kwadratu mniejsze lub równe trzy minus dwa x razy dwa x dodać trzy. No i zaczynamy. A minus b kwadrat a kwadrat, czyli dwa x do kwadratu to cztery x kwadrat, minus dwa a b, czyli minus cztery x, plus b kwadrat, czyli jeden. A z prawej strony mamy a minus b razy b plus a, czyli my patrzymy na, ten, na te nawiasy z minusem i mamy a kwadrat, czyli dziewięć, minus b kwadrat, czyli cztery x kwadrat. Pozbywamy się nawiasów, czyli minus zmieni nam znaki wewnątrz, czyli będzie minus cztery x kwadrat plus cztery x i minus jeden, a z prawej strony dziewięć odjąć cztery x kwadrat. Minus cztery x kwadrat mamy po obu stronach, więc pozbywamy się tego. No i zostaje nam cztery x dodać jeden, mniejsze lub równe dziewięć. Jedynkę przerzucamy, zmieniamy znak, mamy dziewięć odjąć jeden, czyli osiem. I dzielimy to obustronnie przez cztery, czyli x jest mniejsze lub równe dwa.